Dzień dobry, słuchajcie, przed nami dzisiaj wspólna podróż, a wybieramy się wspólnie do Oslo razem z Martą Hopfer-Gilles i jej książką zatytułowaną Oslo – Miasto, które oddycha. Bardzo się cieszę na tą naszą wspólną wyprawę. W stolicy Norwegii Marta mieszka od 7 lat i zabierze nas dzisiaj w swoje ulubione kąty. No i jednocześnie też podzieli się tymi miejscami, tymi przestrzeniami, z którymi do tej pory jakoś niespecjalnie może się oswoić. Dzisiaj, żeby było zabawniej, będziemy Martę łapać we Francji, bo tam się na chwilę zatrzymała, ale spokojnie do Norwegii wraca. Zresztą myślę, że taka mobilność, zmiany miejsc zamieszkania, swoboda w podróżowaniu to jest jeden ze znaków charakterystycznych Marty. Zanim poznacie się bliżej podczas naszej wieczornej rozmowy, to pozwólcie, że przedstawię naszą dzisiejszą gościnię w kilku słowach. Marta przez prawie 20 lat była związana z marketingiem w świecie filmu i telewizji w Polsce. Pracowała jako dyrektorka kreatywna, tłumaczka, producentka, a odkąd przeprowadziła się do Oslo, skupiła się już na własnej pracy twórczej. Jestem przekonana, że część z Was zna Martę Hopfer-Gilles jako współautorkę podcastu Empiku zatytułowanego Krwawa Skandynawia. Słuchajcie, skończyłam czytać książkę Oslo, Miasto, które oddycha i w zasadzie od razu zaczęłam szukać połączeń lotniczych, bo dotarło do mnie, że przecież Warszawa i Oslo to nie jest jakiś koniec świata. 2 godziny mniej więcej, wystarczy wsiąść do samolotu i jesteśmy. Więc skutecznie podsycony apetyt przez Martę w formie opowieści, myślę, że znajdzie tutaj spełnienie w formie praktycznej, kiedy poczuje norweski chodnik pod stopami, kiedy też poczuje norweską naturę, bo nie ukrywam, że nabrałam apetytu na spływ kajakowy, nabrałam apetytu na skok do fiordu po jakimś intensywnym biegu. To jest jedna z tych praktyk, która jest udziałem Marty, więc jeżeli ktoś z Państwa też by miał ochotę, to ja tylko przypominam, że to 2 godziny z Warszawy akurat, z innych miejsc w Polsce to oczywiście mogą być nieco inne przedziały czasowe, no ale to na pewno nie jest koniec świata. Ktoś powie drogo. Drogo to jest teraz, słuchajcie, wszędzie. Wypad weekendowy, myślę, że to jest coś, co można wygospodarować. Ja zaznaczyłam sobie tutaj, słuchajcie, w książce Marty takie przestrzenie, do których na pewno chcę dotrzeć. I wśród takich miejsc jest bez wątpienia Biblioteka Deichmana. Bardzo ciekawie zaprojektowana i przemyślana przestrzeń. Co ciekawe, w Bibliotece Deichmana wcale nie najważniejsze są książki. To miejsce zaprojektowano w taki sposób, żeby przede wszystkim było przestrzenią dla spotkań, co nie jest bez znaczenia w mieście, w którym 50% osób żyje samotnie. Nie wiedziałam, że to jest aż taka skala. Zresztą sporo rzeczy nie wiedziałam na temat Norwegii, więc za tę wiedzę już teraz Marcie publicznie mogę podziękować. A wracając do biblioteki Deichmana, wyobraźcie sobie, że w tym miejscu możecie sobie przygotować różnego rodzaju poprawki krawieckie, bo istnieje w tej bibliotece taka przestrzeń nazywana Makerspace, w której na przykład są maszyny do szycia, z których możecie skorzystać, ale w tej samej przestrzeni znajdziecie też na przykład studio do nagrywania podcastów czy drukarki 3D.
Bardzo lubię takie otwarcie na różne potrzeby ludzkie i to założenie, że chodzi przede wszystkim o miejsce spotkań. Jest baza książek, do których można sięgnąć, ale chodzi zdecydowanie o coś więcej. Spoglądam sobie na ściągę, żeby Wam przekazać jak najwięcej i zachęcić do dzisiejszego wieczornego spotkania. Ja na przykład dzięki opowieści Marty zaczęłam też śledzić Izaaka Cordala. To jest akurat artysta hiszpański, rzeźbiarz i fotograf. Polecam Wam już teraz znalezienie jego konta na Instagramie. Te jego prace zainteresowały mnie na tyle, że mam ochotę wyruszyć na poszukiwanie figurek, które rozmieszczono wzdłuż norweskiej rzeki Akerselva. Zresztą o rzece Akerselva dzisiaj będziemy sporo rozmawiać. Czyli mamy rzekę, mamy Oslo i od razu mogę powiedzieć, i po prostu płynie nam już sama rozmowa. W książce rozmówcy i rozmówczynie Marty opowiadają o architekturze, o mentalności Norwegów, o tamtejszej scenie muzycznej. Bardzo istotny jest też wątek kulinarny. Gdybyście na przykład chcieli wyemigrować do Norwegii, zatrzymać się w Oslo i otworzyć jakieś miejsce gastronomiczne, to myślę, że jest jeszcze spora przestrzeń na eksperymenty, chociaż inna sprawa, czy te eksperymenty się przyjmą, bo mam wrażenie, że jeżeli chodzi o gust kulinarny Norwegów, to on jest dość zachowawczy. Ale to jest moje wrażenie, o tym też będziemy rozmawiać dzisiaj z Martą. Na początku miasto było trudne, pisze szczerze Marta Hopfer-Gilles, bezlitosne i obojętne, przeorało mnie i wypluło, ale też zmusiło do wymyślenia siebie na nowo. Jestem mu za to wdzięczna. Oslo buzuje, zaczyna ciągle od nowa, przepoczwarza się, zmienia nazwę i wyburza dzielnicę, gna w błyskawicznym tempie. Dzisiejsze Oslo pędzi na złamanie karku. To w tym biegu dzisiaj postaramy się zatrzymać i dać Wam kilka wskazówek, jak się w tej miejskiej przestrzeni poruszać. Co ciekawe, Oslo było obecne w życiu Marty praktycznie od dzieciństwa, dzięki opowieściom jej mamy, która spędziła w tej przestrzeni spory kawałek czasu w latach 80. No i nagle niespodzianka, to miasto stało się również miejscem zamieszkania Marty. Czy na zawsze? Sama sobie autorka zadaje to pytanie. Kto wie, odpowiada, przecież tak jak Oslo, mogę zacząć jeszcze wiele razy i w ogóle taka gotowość do otwierania nowych rozdziałów jest zawsze czymś, co mi imponuje i zawsze się zastanawiam, skąd w człowieku jest ta odwaga, więc to pytanie również dzisiaj też się pojawi. Nie ukrywa też Marta, że w książce Oslo, Miasto, które oddycha, w zdecydowanej mierze spotykamy się ze wschodnią częścią miasta. Dlaczego akurat tę część wybiera i trochę, może nawet nie trochę, ale na dystans traktuje zachodnią część, to wszystko wyjaśni się dziś wieczorem o godzinie 20:30. Bardzo też lubię taki wątek, O którym Marta pisze szczerze, że kiedy się mieszkało na przykład sporo w Polsce, potem też na przykład we Francji, to kiedy wchodzi się do hipermarketów czy do sklepów w Norwegii, to jest taki moment zdziwienia, bo okazuje się, że nagle nie ma setek jogurtów, chipsów, kawy i tak dalej, tylko że jest ten wybór mocno ograniczony. I na początku człowiek jest zdezorientowany, a potem docenia to, że tego jest tak mało i nie traci energii na ciągłą decyzyjność, co będzie lepsze, co będzie, nie wiem, tańsze, co będzie bardziej pasować do mojej codzienności. Przytoczę Wam fragment, który mnie zatrzymał. Marta pisze między innymi tak. Jestem dzieckiem komunizmu i dobrze pamiętam, kiedy wiele się u nas zmieniło i jak przyszło, to chcemy mieć wszystko. Byliśmy jak narkomani i nadal trochę tacy jesteśmy. Chcemy wszystkiego. Bez końca udowadniamy swoją wartość, musimy stale być lepsi i mieć więcej. Tutaj uczę się chillować, uczę się sztuki norweskiego wystarczająco dobrze. Myślę, że potrzebowałam tego jako człowiek. Odnalezienie w sobie miłości do Oslo równało się ze zrozumieniem tego, że do życia nie potrzeba tak wielu rzeczy. Kiedy to w końcu zaakceptowałam, nagle wydało mi się, że jestem bogatsza. Mam więcej miejsca w sobie i w życiu. I przyznaję, że ten taki motyw ograniczania jest czymś, co ostatnio zaprząta moją głowę, bo widzę, ile energii człowiek traci na przykład na przekładanie ubrań, kiedy się szafa wysypuje. Kiedy nagle te rzeczy ogranicza, to zyskuje przestrzeń, ale też czas po prostu, którego nie marnuje na przekładanie rzeczy z jednego miejsca na drugie. Jeżeli wśród Państwa dzisiaj będą na pokładzie osoby, które mają dzieci i zastanawiają się, gdzie można zabrać dzieciaki w Oslo, no to podpowiemy na przykład Norweskie Muzeum Techniki, według Marty jedno z najlepszych miejsc dla aktywności dziecięcej. W norweskiej mentalności bardzo podoba mi się też taka gotowość do współdziałania na rzecz wspólnoty, czy to sąsiedzkiej, dzielnicowej. I to ma nawet specjalną nazwę, mam nadzieję, że mniej więcej dobrze wymówię wszelkie korekty dzisiaj wieczorem ze strony Marty o 20:30. Dugnad, takie przekonanie, że warto właśnie działać, dlatego żeby było nam wspólnie lepiej. Swoją drogą, kiedy przeczytałam o tym zaangażowaniu Norwegów, to otworzyła mi się taka klapka wczoraj, bo dotarłam niespodziewanie na ulicę Floriańską w Warszawie i słuchajcie, tam pomiędzy blokami, pomiędzy nowymi blokami i kamienicami starymi jest tężnia solankowa, z której mogą korzystać mieszkańcy, niestety tylko do października, no bo to jest też uwarunkowane pogodowo, ale absolutnie fantastyczny czas, kiedy można sobie znaleźć tężnię solankową tak naprawdę w centrum miasta. I pomyślałam, że taki projekt, który też pochodzi z budżetów obywatelskich, to jest trochę taki odpowiednik tej norweskiej działalności, żeby zrobić coś dla wspólnoty, żeby się zaangażować i to zrealizować. Pogadamy o tym zaangażowaniu norweskim. Od razu Wam powiem, że zdjęcia do książki Oslo, Miasto, które oddycha, wykonał mąż Marty, więc dokonam też stosownego przedstawienia dzisiaj wieczorem ustami Marty, rzecz jasna. Poznamy zresztą historię ich znajomości i opowieść o ślubie w Norwegii, tak naprawdę w środku pandemii.
Jean Nicolas odpowiada za fotografie, które Państwo będą dzisiaj wspólnie ze mną oglądać wieczorem. To może nawet teraz zajrzymy na chwilę do książki, żeby pokazać Państwu część fotografii. No to bardzo proszę. Pokażę Państwu jedną z dzielnic, do której zabiera nas Marta, to jest Kampen. Na pewno też dzisiaj pokażemy Wam miejsca, w których można poćwiczyć kondycję. Jest takie miejsce z ogromną ilością schodów. Skąd tyle schodów, to wszystko dzisiaj Marta wyjaśni wieczorem. Sprawdzimy też wspólnie, co mieści się w gmachu pięknego, starego kina, które teraz widzicie na ekranie. No ja też nie ukrywam, że jestem wielką fanką ciekawych rozwiązań architektonicznych. Proszę zobaczyć akademii, który mieści się w dawnym silosie. No takie rzeczy tylko w Oslo. Słuchajcie, zapraszam Was z całego serca. Widzimy się dzisiaj, zbiórka o godzinie 20:30. Kampen to tylko jedna z wielu dzielnic, po których dzisiaj będziemy krążyć. Powiem Wam też, że zajrzymy do takiej dzielnicy, która od razu przyciąga samym zapachem, bo w tej dzielnicy pachnie czekoladą. Macie siłę odmówić czekoladzie? Ja nie. Do 20:30. Do zobaczenia.